Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź i napełnij nasze serca. Rozjaśnij mroki naszych serc. Rozpal nasze serca, serca nas tu obecnych, wszystkich, którzy gromadzimy się, rozpoczynając rekolekcje święte. Ale prosimy Cię, dotknij także serc tych, którzy wcale jeszcze nie planują swojej przemiany życia, udziału w rekolekcjach. Pomóż nam wszystkim swoim światłem, swoją łaską, abyśmy lepiej i głębiej poznali prawdę o tym, jak miłowany jest każdy z nas przez Boga, ale też prawdę o tym, co my z tą miłością czynimy, co czynimy z Bogiem. Przyjdź, Duchu Święty, i użycz nam wszystkiego, co trzeba, abyśmy lepiej, bardziej byli tymi, kim być powinniśmy. My, ludzie wiary, ochrzczeni, modlący się, aby w nas był obecnie żywy i prawdziwy Bóg, działający także we współczesnym świecie. Ty jesteś naszym Bogiem i naszym wszystkim. Ty żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen. Nie wiem, dlaczego to amen było takie ciche. Czy byście się bali, żeby Duch Święty przyszedł do was i dlatego to amen, potwierdzenie było takie ciche? A możeście się bali, że to już koniec kazania. Nie, ja jeszcze nie zacząłem. Czcigodni kapłani, drogie siostry zakonne, drodzy w Chrystusie Panu, siostry i bracia. Zaczynamy rekolekcję. Zaczynamy z Bożej łaski szczególny czas. Szczególny czas dla Makowa, dla całej parafii, tej czcigodnej i świętej.
Czy my potrzebujemy rekolekcji? Czy rzeczywiście czas rekolekcji może być czymś wyjątkowym i szczególnym dla nas? Przecież tak naprawdę, drodzy obecni w świątyni, siostry i bracia, no to wy kochacie Pana Boga. Przychodzicie tu, no nie jako pierwsi, ale przecież o poranku w niedzielę. Przecież się modlicie. Przecież Bóg jest dla nas ważny. A rekolekcje to już nieraz były. I Wielki Post już także był. Niedawno było Boże Narodzenie, minęło. Właśnie. Było Boże Narodzenie. Pamiętacie? Była spowiedź. Pamiętasz? I tak wiele rzeczy było. A każda z tych rzeczy, każda ta chwila, to jest nowy dar, który dostajemy od Boga. Już za chwilę, za 2 lata, będzie 40 lat, jak Ojciec Święty Jan Paweł II pobłogosławił korony dla obrazu Matki Bożej Makowskiej. Ojciec Święty Jan Paweł II zwykł mawiać, że każdy dar to jest też zadanie. Otrzymujemy od Boga dar. Nie tego zeszłorocznego, ale obecnego Wielkiego Postu. Otrzymujemy od Boga dar i zadanie. Rekolekcje święte. Po co są rekolekcje święte? Cóż to za dar? Jakie zadanie stawia przed nami Bóg? Rekolekcje święte, drodzy w Chrystusie, są po to. No właśnie. Zastanawiałeś się, zastanawiasz się nad tym, po co ci te rekolekcje? My może byśmy wiedzieli wskazać tych, którzy potrzebowaliby czasu przemiany, rekolekcji świętych. My może umielibyśmy wskazać wielu, ten to by potrzebował się zmienić, żeby ten sobie wziął do serca, że są rekolekcje. To w Makowie byłoby inne życie, w rodzinie, w sąsiedztwie, w pracy, byłoby inaczej. Gdyby gdyby sobie wzięli do serca.
Ale żeby w Makowie więcej było nieba, to także ja chcę wziąć sobie do serca. Po co są te rekolekcje? Każde. Także te. Po to, abym sobie głębiej, lepiej uświadomił, jak bardzo jestem kochany przez Boga. Abym uświadomił sobie, jak bardzo Bóg mnie kocha. Ale też, abym zobaczył, jaka jest moja odpowiedź na tę Jego miłość. Co ja z tą miłością czynię? Potrzebujemy rekolekcji, przecież my wiemy, że kochamy Boga. Potrzebujemy rekolekcji, przecież my wiemy, że jesteśmy przez Boga kochani i staramy się na to odpowiadać. Miłość, podobnie i wiara. To nie jest coś, cośmy osiągnęli, zyskali i mamy to raz na zawsze. I w wierze i w miłości potrzebne ciągłe zaangażowanie, ciągłe zajmowanie się tym wszystkim, ciągła uwaga, skupienie, zaangażowanie, by się tym zajmować. Pamiętasz, gdy chodził do ciebie kiedyś młody, dziś już starzejący się twój mąż? Boże, pamiętasz, co on ci wtedy powiedział? Jak on był tobą zachwycony, jak piękne rzeczy ci mówił? No to dlaczego czekasz, żeby ci to ciągle powtarzał? Czy nie wystarczy ci to, że ci to kiedyś powiedział, że cię kocha i się z tobą ożenił? Po co ci to ma udowadniać dzisiaj? Po co ci ma dziś przypominać, że jesteś przez niego ta bardzo ukochana, umiłowana? Podobnie kobieta. Przecież powiedziałaś mu, mężowi kiedyś, że jak się nim zachwycasz, że go kochasz. No czy to nie wystarczy? No wiemy, że nie wystarczy. Gdyby się nie zajmować tym ciągle, to ta miłość wywietrzeje. Gdyby się tym ciągle nie zajmować, to to wszystko zamiast dodawać siły, radości, elanu, to będzie to męczyć. Siostry i bracia, gdy myślimy o tym, czym jest miłość, ta do drugiego człowieka także, to pomyślmy, zaprzeczeniem miłości, przeciwieństwem miłości co by było? Co jest zaprzeczeniem miłości? No pewnie nasunie się nam, że czymś zupełnie strasznym jest nienawiść.
Kogoś nienawidzieć, to by było straszne. Nienawiść jest okropna. Ale pomyśl, czy zaprzeczeniem miłości nie jest byle jakość, oziębłość, nijakość, lekceważenie. Wszystko mi jedno. Mówi mąż, idę do karczmy albo do innej. A ty mówisz, idź sobie, co mnie to obchodzi. O czym to świadczy? Już nic was nie łączy, już ci naprawdę nie zależy i to w ogóle ci nie zależy. Już. No o czym to świadczy? Idź sobie gdzie chcesz. Wszystko mi jedno. Zaprzeczeniem miłości jest brak miłości, brak zaangażowania. Brak tej troski ciągle o to, by to było podsycane, twórcze, żywe, życiodajne. Rekolekcje są po to, byśmy to zauważyli. Jak jesteśmy kochani przez innych, nade wszystko jak jesteśmy kochani, umiłowani przez Boga. Ale byśmy też zobaczyli, co my z tym robimy na co dzień. Jak się z tego cieszymy, jak to przeżywamy, jak rośniemy tym. Albo jak żeśmy się do tego przyzwyczaili i wszystko mi jedno, nie zależy mi. Na czym mi nie zależy? Na tym, by moje spotkanie na mszy świętej z Bogiem miało w sobie życie? Na czym mi nie zależy? Na Bogu mi nie zależy? To byłyby straszne grzechy. No nie aż tak źle nie ma, przecież ja się modlę. No nie aż tak źle nie ma, przecież my jesteśmy w kościele. A do kogo się modlisz? A dlaczego tu jesteś? A dlaczego jesteś na rekolekcjach? Bo wiecie, człowiek może grzeszyć nawet tym, że przyszedł do kościoła. Przecież człowiek może iść do kogoś na gościnę, na urodziny, na imieniny i może mu tak dopiec, że tego nie zapomni. Ja przyjdę, ty. Dobrze, ty to popamiętasz. I człowiek przed Boga też tak może przyjść. Ja ci pokażę, kim ty jesteś dla mnie. Żebym się nie musiał spowiadać i nie miał sumienia, ja tam przyjdę.
Ale minus 30, a ja będę przed kościołem, bo mi nie zależy na tobie, żebyś wiedział, Panie Boże, nie zależy mi. Ja przyjdę, ale ja ci dam. Ty będziesz mówił, bierz, jedz. A ja powiem, mam nie w sercu, gdzieś, nie chcę. Ja ci pokażę. My możemy nawet pobożne rzeczy robić. Przyjdziemy do kościoła i modlić się do siebie. Idę, żeby nie mieć wyrzutów sumienia, żeby nie musieć spowiedzi powiedzieć, bo znowu naburmuszony ksiądz mi jeszcze uwagę zwróci. Służę. Komu? Kto dla mnie ważny? Co dla nas jest naprawdę ważne? Siostry i bracia, po to są rekolekcje, byśmy to wszystko lepiej, głębiej zobaczyli. Co jest dla mnie ważne? Naprawdę ważne. No co jest ważne dla ciebie? Musimy sobie to my, tak zagonieni, tak się śpieszący powiedzieć, o co naprawdę nam w życiu chodzi. A co jest najważniejsze? By przełożony dał mi spokój. W klasztorze, w domu, w pracy, gdziekolwiek. To co jest najważniejsze? Bóg? A nie no. Słuchajcie, no przecież wielokrotnie to pewnie słyszycie, co jest najważniejsze, a może także powtarzacie. Ja pamiętam ten wierszyczek, co jest w życiu najważniejsze. Powtarzają go ludzie, często ich i do mnie mówią te słowa. No przecież, no dobrze wiemy, jak kogoś coś boli, cierpi. Jezu, jak rypło w krzyże. Co jest najważniejsze? No wszyscy, zwłaszcza starsi, to wiedzą, zdrówko jest najważniejsze. Żeby było Jezus, zdrówko to jakoś będzie. My to wiemy. No to... A mówisz młodemu, ubierz się, bo się przeziębisz, nie zostawiaj odkrytych plecy, bo będziesz cierpieć na starość. Powiedzcie mu, że zdrówko najważniejsze. Nie. To dla młodszych co jest najważniejsze? Pieniążki, pieniążki. Będziesz mieć pieniążki, wszystko będzie. Najważniejsze są pieniążki. To też słyszymy, a może powtarzamy. To co jest najważniejsze? Zdrówko, pieniążki. A wtedy, gdy pieniążki nie pomogą, bo przyjdzie na przykład choroba. Nie pomoże, nie da rady. Odchodzą ludzie, czasem bardzo szybko i młodo. I cóż z tych pieniążków? No to zdrówko najważniejsze, jednak ważniejsze niż pieniążki. No tak.
Zdrowie, podobnie jak pieniądze, są i jest ważne. No ale co z tego? Przecież w trumnie zdrówko już wcale nie najważniejsze. No to co w końcu jest najważniejsze? Siostry i bracia, jestem 27 lat księdzem. Raz w życiu mi się zdarzyło, że przyszła do konfesjonału, do spowiedzi kobieta w sile wieku i tak strasznie płakała, że nie mogła słowa wykrztusić. A płakała, że jej dziecko nie będzie zbawione, że poszło na złą drogę, że ona już nie umie i się boi, że będzie potępione, że nie będzie zbawione. Nie zdrówko, nie pieniądze, ale płakała, czy jej syn będzie zbawiony. Martwiłaś się o to? Martwisz się o to, czy ty, czy twoje dzieci, czy twoi rodzice będą zbawieni? Co w życiu jest najważniejsze? Co ja z tym robię? Rekolekcje są po to, abyśmy się temu uczciwiej przyglądnęli. A jeśli, bracie, siostro, masz pokusę, by pomyśleć, że to jeszcze za wcześnie, że przecież dopiero druga niedziela Wielkiego Postu, po co teraz rekolekcje? No i co, pójdę do spowiedzi, jeszcze nagrzeszę przed świętami, znowu będę musieć? Jeśli ci się wydaje, że za wcześnie na spowiedź, jeśli ci się wydaje, że za wcześnie na rekolekcję, że może kiedyś przy końcu życia to odprawisz inne, a teraz zaliczysz. Jeśli ulegasz tej pokusie, to znowu popatrz uczciwie, co robisz. Co robisz z Bogiem w swoim życiu? Co robisz z wiarą w swoim życiu? Co robisz z tą miłością, która tak bardzo cię ukochała? Co robię z tą miłością, której na imię Bóg? Wyobraź sobie, że twój syn, że dziecko mówi mamie: wiesz co, jeszcze nie masz urodziny. W dniu urodzin i imienin dwa razy w roku, dobrze, to ja ci dam kwiatka. A teraz się mnie nie będziesz czepiać, daj mi spokój. Teraz po swojemu. Nic mnie nie obchodzi, co myślisz. Co się mnie czepiasz? Jeszcze jedną ci dam, bo nie ma twoich świąt. Jeszcze sobie zgrzeszę. Jeszcze nie ma świąt. Jeszcze cię, Panie Boże, oleję. Jeszcze na mszę nie idę. Jeszcze ci łaskę zrobię. Nie, no w święta będę udawać. A teraz jeszcze nie ma świąt, jeszcze spowiedzi za wcześnie. Za wcześnie. Mam cię nie w sercu gdzieś. Ludzie, bracia, siostry, nam wierzącym często się zdarza, Że Boga ignorujemy, że Bóg dla nas mało ważny. My dla Niego bardzo. Ale dla nas zdrówko, pieniążki, wiele spraw. One nie muszą być przeciwko naszej relacji z Bogiem, ale zależy, jak do tego podejdziemy. I po to są rekolekcje, byśmy zobaczyli, co my naprawdę z Bogiem, z miłością nas miłującą czynimy. Nie chciejmy się zadawalać powierzchownością, tym, że to już było, a może jeszcze będzie. Teraz Bóg dał mi czas rekolekcji świętych, bym na to uczciwie popatrzył. Może wziął rachunek sumienia, przeanalizował to głębiej. Żeby moje spowiedzi, żeby moja modlitwa, żeby wszystko, co czynię, każda chwila była prawdziwym zajęciem się umiłowanym, nade wszystko umiłowanym Bogiem, który miłuje mnie bezgranicznie, taką miłością, że sam daje mi samego siebie. Chciejmy zwolnić tempa rekolekcje, wyłączmy troszkę telewizor, pomódlmy się wspólnie, ale też indywidualnie zadbajmy o to, by więcej było Boga w moim myśleniu, bym się nim naprawdę zajmował. A wtedy Go będzie więcej w rodzinie, w pracy, wokół mnie. I wtedy na nowo Bóg się będzie rodził dla nas. Wtedy prawdziwie życie zacznie nam smakować niebem, obecnością Boga.